Witam, tu Kowal. Czas na siódmy odcinek Prince of Persia. Dziedziniec pełen pułapek. A oto zwiastun tego oto odcinka. Ok, więc na początek zabieramy chmurę piasku, którą przeoczyliśmy w poprzednim odcinku Let's Playa, która znajduje się tutaj. Następnie musimy przebiec po ścianie, aktywując przyciskiem kolumnę, która się wysuwa na parę sekund. Dlatego nie należy tutaj za bardzo zwlekać i wejść, póki ona jest. Następnie przeskakujemy. Tu najlepiej pod tą pułapką przeturlać się, jednak przy tej mi to nie wyjdzie. Pokażę wam przy następnej. No właśnie w taki sposób. Tutaj musimy odbić się od ściany i chwycić drążek, który otworzy nam kolejne drzwi. Następnie wchodzimy na te oto kamienie i przebiegamy po ścianie, w odpowiednim momencie naciskając spację, by chwycić się drabinki. O, chmura piasku. Teraz, by zdobyć dodatkowe punkty zdrowia, musimy tutaj przebiec przez tą oto widoczną dziurę w ścianie. Ten dźwięk już poznajemy, znany nam schemat. Oczywiście przyspieszymy całą akcję. I czas na procentową wodę. Ach, przepaliła, przepaliła, ale punkty życia doszły, więc lecimy dalej.
Teraz klasycznie przebiegamy i odbijamy się od ściany. Do przeszkody mieliśmy małą pułapeczkę. Następnie wchodzimy wyżej i skaczemy na drążek. Następnie chyba trzeba było przeskoczyć dalej. O, chyba jednak nie, więc wracamy czas. I odwracamy się. Musimy jednak skoczyć tutaj. I dopiero teraz dostać się na drugą stronę. W taki oto sposób. Tu nic nie ma, dobra, lecimy dalej. Tu po lewej źródełeczko, jakby nam było potrzebne. A tam widzimy już z daleka przełącznik. Oczywiście czasowy. Tak więc uruchamiamy go. I należy dość zgrabnie zdążyć tam przez te drzwi przebiec. To jeszcze troszeczkę za bardzo pośpieszyłem. Następnie aktywujemy kolejny czasowy przycisk. Tutaj tego czasu nie jest aż tak mało, jednak nie należy za bardzo się opieprzać, żebyśmy nie musieli niepotrzebnie wracać. No, tutaj na styk mi się udało z tym przełącznikiem. I przeskakujemy dalej. Okej, jak widać zdążyliśmy. A teraz czeka nas dość ciekawe starcie.
Farah!
Najtrudniejsze jak dotąd. I z bosikiem. Tak więc będzie zabawa.
Farah! Cofnij się! Ojcze!
Tutaj nie polecam bić się w tym miejscu, więc przeturlamy się w moje miejsce strategiczne, gdzie mamy wodę do regeneracji zdrowia. Za pomocą przycisku R, jak widzieliście, możemy zwalniać całą akcję. Jednak ja za bardzo z tego korzystać nie będę. Te czerwone to pikuś, te z pikami, bo można je przeskoczyć i uderzyć. Gorzej niestety z tymi niebieskimi. Gdy będziemy chcieli je przeskoczyć, od razu nas wywalą, więc nie ma takiej opcji. No tu trzeba uważać na te strzały od bossa, bo jednym hitem potrafi nawet z pół H P nam zapieprzyć, także boli, boli. Pamiętajcie, żeby korzystać z blokowania ich ciosów prawym przyciskiem myszy. Jednak nic to nie zrobi, jeżeli chodzi o podcięcia potworków. No, dlatego lepiej w moim przypadku cofnąć czas i nie powtórzyć tego samego błędu. Dobra, nie podciął nas, lecimy z zabiciem tego. Dobra, troszkę H P doładujemy, żeby nie było problemów. Ups. No, na szczęście nie trafił. Do trzech razy sztuka. A, nie, nie, nie tym razem. Ale na szczęście nie wyglebił nas. To jedyną skuteczną opcją, jeżeli chodzi o walkę z tym niebieskim spiką, jest najlepiej zablokować jego strzał, a następnie przejść do kontry i wykończyć go. Tutaj zaś mały błąd, więc trzeba było cofnąć czas, ale już go nie popełnimy. Dobra. To jest to, co lubię. Gdy potworki same siebie podcinają.
O właśnie, i to jest to, co mówiłem wcześniej. Próba przeskoczenia tego niebieskiego kończy się wywaleniem na plecy. Tak więc nie próbujcie tego robić. No, udało się, nie trafił boss. Mogłoby być nieciekawie. Jak widzicie, uniki i dużo ruchu to jest właśnie to, co jest potrzebne w tej gierce do zwycięstwa. No, marne wyczucie czasu, jeżeli chodzi o regenerację zdrowia. I oto właśnie seria hitów, gdy leżymy. Tak więc lepiej cofnąć, bo nie wstaniemy stąd żywi. Dobra, może się już teraz uda. Tak więc zablokujemy. Ok, wstajemy. No, na szczęście nie dostaliśmy serii hitów. Spróbujemy troszkę H P sobie zregenerować. Nie, to nie jest dobry pomysł. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak z obecnymi punktami zdrowia zabić to, co tutaj nas bije. Ok, więc wcielamy w życie nasz plan. Dobra, ostatni niebieski blok i kontry. O tym właśnie wspominałem wcześniej. Teraz dobijamy i można swobodnie bić się z bossem. Jednak zważywszy na jego potężne, potężne strzały, troszkę zregeneruję sobie punkty zdrowia. Ups. Dobrze, udało się nam. Wystarczy. Lecimy z nim. Najskuteczniejszą techniką jest właśnie taka, jak przeskakiwanie na jego plecy i z powietrza atakowanie go.
Jak się nie będziemy obijać, to boss nawet nie powinien zadać nam strzału, bo będzie skupiony na próbowaniu zablokować, zablokować nasze ciosy, ale nie będzie w stanie. I ostatni, ostatnie combo naszego bossa. I zostaje nam już go tylko dobić. To było na tyle. Dzięki za obejrzenie wstawki. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania.
Przykro mi.
Dlaczego?
Wiem, jak to jest stracić ojca.
<laughs> Mogłaby nas w jakiś inny sposób pocieszyć.
To nie był mój ojciec.
Ale zostaje mi tylko dodać, jeżeli macie jakieś propozycje odnośnie nowych let's play czy poradników, piszcie na kowalporadniki małpa gmail kropka com. A ja zostawiam Was ze zwiastunem kolejnego odcinka. Trzymajcie się!
Expecto Patronum!